Siema, tutaj Abes. Witam Was dzisiaj w recenzji wyrzutni Maximus od Pol Expance z serii Color Boom. Kod produktu C B dwieście i to jest kod produktu ten Pol Expansowy, bo jak to w seriach, czy to Color Boom, czy to Zomboom, jest to tak naprawdę inny istniejący już na rynku produkt, tylko w szacie graficznej Pol Expansa. I tutaj jest ten kod produktu drugi, S F C M siedemnaście tysięcy sto C. Jest to dokładnie taki sam kod produktu jak na przykład wyrzutnia Godny od Iskry, czy po prostu wyrzutnia, nie pamiętam teraz już nazwy, ale o tym kodzie jest również od Surexa. Jest to stustrzałowa kostka, dwadzieścia pięć milimetrów kaliber. I pierwsze, co mi tak się rzuciło w oczy, to to, że w efektach nie ma wymien-, wymienionego ani cracklingu, ani efektu Titanium Salute, więc raczej nie można za bardzo porównać tej kostki do godnego. Chyba że po prostu, nie wiem, nie napisali tego, a to będzie, choć wątpię. Myślę, że tak to by się tym chwalono. Więc raczej te porównania do godnego po kodzie produktu za bardzo sensu nie mają. Miejmy nadzieję, że mimo, mimo to kostka zaskoczy pozytywnie. Jej cena po kodzie rabatowym już to jest dwieście dziewięćdziesiąt pięć złotych, tam dokładnie dwieście dziewięćdziesiąt cztery z groszami. Pamiętajcie, kod rabatowy A B S piętnaście na odpalaj kropka p l. Jeśli chodzi o tą kostkę, no to co jak mogę jeszcze powiedzieć? Jest to wyrzutnia modułowa, nie jest po prostu ze zwykłych kartonowych rureczek. Jest jeden lącik, niestety nie ma rezerwy. A gramatura, gramatura tego, gdzie tu znajdziemy gramaturę? Ta informacja by się nam również przydała. C oczywiście posiada. Gramatura dziewięćset osiemdziesiąt gramów na całą sztukę, rok produkcji to dwa tysiące dwudziesty czwarty. Kto by się spodziewał. I tak jak mówiłem, firma rodzinna Surex spółka z o o, importer, producent, no i finalnie poszło to do Kobylanki, do Pol Expance. Zobaczymy. Kategoria F trzy. Tutaj macie jeszcze jakieś piktogramy. Nic ważnego już chyba. Co, widzimy się przy strzelaniu. Zapraszam Was jeszcze tylko do konkursu, który aktualnie trwa na kanale. Zapraszam do brania udziału w loterii odpalaj kropka p l, która ciągle trwa do, jeśli się nie mylę, trzeciego listopada, gdzie możecie wygrać naprawdę fajne nagrody. Zapraszam również do innych linków w opisie, po prostu tam znajdziecie Discorda i inne takie e, social media. Także widzimy się przy samym strzelaniu i później sobie to jakoś podsumujemy.
Tak szczerze mówiąc,
Możemy mówić.
no nie porwała moim zdaniem.
No nie.
Jak, no na dwadzieścia pięć milimetrów to nie były strzały. To był, jakby ktoś mi powiedział, że to była kostka dwadzieścia milimetrów, dobra kostka dwadzieścia, uwierzyłbym bez problemu, że to jest dwudziestka.
No tak, dwudziestka tak, ale
Ale że dwadzieścia pięć?
dla mnie jest taka szczerze pięć na dziesięć.
Piątka to jest przeciętniak, nic więcej.
No.
Widziałem gorsze kostki za te pieniądze, ale do najlepszych kostek nie należy zdecydowanie.
Jaki bym dał plusik, bo ogólnie kolory były bardzo ładne też, nie
Kolory były bardzo ładne, ale efekty były małe.
małe,
Małe jak na dwadzieścia pięć milimetrów.
ale była głośna.
Była głośna, była głośna, ale efekty za małe.
No dokładnie.
Za małe jak na ten kaliber. No i... i...
I tyle.
no tyle, no.
Niech widzowie sami ocenią też, nie?
E, no minus na pewno za brak lądu, minus za cenę, bo jest droższa od konkurencji, powiedzmy.
No tak. No droższe.
No i minus za... za te małe efekty. No przeciętniak, przeciętniak, tyle.
No małe, małe. Znaczy podobało mi się jak tylko z seriami.
Serie fajne, serie fajne, ale tak to bez szału. Wolałbym za te pieniądze wziąć Smugglera na przykład, czy Shootera, a nawet jeśli to poszukajcie sobie, nie wiem, wzoru, uroku czy godnego od Funke, po prostu.
No tak.
No przeciętniak, tylko, tylko tyle. Niestety Maximus raczej testu jakoś nie zdaje wybitnie dobrze.
No jedynie jest to, że tam jakiś rabat wchodzi, ale to...
Ale wciąż, za te pieniądze taniej wam wychodzi na przykład Smuggler, który moim zdaniem jest lepszy.
No mi tylko się co jedynie właśnie podobało to tylko te serie.
Serie fajne, to jest taki jedyny mocny plus, nic więcej.
A re reszta tak dosyć, no słabo.
Więc przeciętniak, przeciętniak, bardzo przeciętniak.
No. Także widzowie ocencie w komentarzu sami.
Także dobrze, że panowie nie wzięliście tego dużo.
No i tyle, żegnam.
Nie ma, nie ma co chyba.
Ja, ja, ja się żegnam z wami, Maniak Piro i Abes.
Ja również.
I ja się żegnam na twoim kanale, ale ty możesz dokończyć, więc do następnego odcinka, cześć.
Ja również się żegnam. Ja również jeszcze raz zapraszam do wszystkich linków w opisie. Instagram, Discord oraz no, sklep odpalaj kropka p l, gdzie dostaniecie tę kostkę.
Z kodem rabatowym, choć no tak jak mówię, ja na waszym miejscu wziąłbym coś innego. I tyle. Dzięki za ten filmik, dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć. No myślę, że ten Maximus kilka osób rozczarował, bo sporo widzów czekało na tą kostkę, a no nic specjalnego, nic specjalnego.
No. Mm. Ale, ale nie jest jakaś pięć na dziesięć, to jest taka adekwatna, prze-, przeciętniak.
No przeciętniak, no i tyle, bo serie były naprawdę fajne, ale no, no niestety nie cała kostka jest w seriach.
Fajny.
A te strzały pomiędzy może były głośne, ale efekty mizerne, jak za te pieniądze, w sensie jak na ten kaliber.
No zobacz. No mizerny. Czyli oryginalny filmik adekwatny co do...
Otóż to, no ten Zombu ma filmik niepodkręcony na pewno, bo ale do, do godnego też mu daleko, a kot niby ten sam.
No nie, nie, <laughs> oryginalny. <laughs> Dokładnie.
Trzymajcie się, cześć.